Sportowe emocje pod koszem zapewnia Anwil, sponsor strategiczny klubu.
W zasadzie czego się dotknął, to obracało się w niwecz. Pierwszy rzut wykonuje jednak Green tymi driblingami, więc taki człowiek na ostatnie sekundy to jest Phil Greene. I trafia znów góra.
I to dlatego Szymański jest wyciągnięty gdzieś tutaj daleko od, od własnego kosza, od własnej
Takiej baloniczek, znowu niezła obrona Lublinian. Green pod kosz, trafia. Przeciwko Waldzie, świetne zwody i zagrał do końca, trafi. Puść już mur, Green, jego zwody, tym razem też trafia.
swoje tempo gry i pomysł gry, przede wszystkim w defensywie.
No i kolejny, nazywałem to brzydko.
Petrasek. Green za trzy punkty i mamy remis. Ach, to Petrasek uciekał dalej, opa. Jest Green za trzy, faulowany. Phil Greene za dwa, z faulem, trafia Phil Greene!
Tutaj do tej e, akcji. Green będzie musiał zaraz rzucać i to też e, zrobił i trafia.
Szybkiego ataku, tak? Tu od razu widzieliśmy, Anwil szybciej pobiegł.
Akcja, ale już mniej czasu do końca, więc inne rozwiązanie proponuje tutaj Green i trafił. Drugi fragment gry bez mura. Anwil Włocławek, ale osiemdziesiąt dwa osiemdziesiąt na wyjeździe teraz musi wyrwać zwycięstwo u siebie. Zaczyna Phil
Akcja ze strony Anwilu.
Green, ale świetnym zwodem zgubił Radić, więc bez Wellsa już dzisiaj. Trefl Sopot zupełnie w tej obronie strefowej zostawiony Green. Jeszcze raz Phil Greene, czy wyjdzie na prowadzenie Anwil po tym rzucie? No, ciekawa akcja, ciekawa próba wykorzystania przewagi, której w zasadzie nie było, ale Green!